Siemano, z tej strony Krzychu, witam Was na kanale Grajbuda kropka p l. Moi drodzy, yy, przekroczyliśmy dwieście subów. Celowo mówię my, bo uważam, że współtworzycie ten kanał wraz ze mną, bo bez Was by ten kanał nie istniał po prostu, bo jaki to by miało sens, yy, jeśli by tego nikt nie oglądał, nikt nie komentował i tak dalej. Yy, z tej okazji będzie do wygrania takie skromne fanty. Yy, jeden fancik to będzie mm, Pitfall dla Sega Mega Drive Cartridge. Niestety nie mam pudełka, sam cartridge. Zobaczcie, z tyłu jeszcze jakiś numer trzysta osiemnaście. Nie wiem, czy to w wypożyczalni jakieś było, czy co. Tak się prezentuje ten cartridge. A drugi fancik to będzie y, Nintendo D S Need for Speed Carbon. Bardzo fajna gierka dla D S A. Zasady będą proste, tak jak przy okazji y, konkursu dla wygrania Xbox Classic. Pozdrawiam Cię, P S X Maniak. Mam nadzieję, że Xbox służy. Czyli jak ten, jak ten konkurs będzie wyglądał? Po prostu pod komentarzem tego filmiku, w komentarzach w, te, w tym filmiku napisać, co by się chciało wygrać. Czy cartridge dla Mega Drive'a, Pitfalla, czy cartridge dla Nintendo D S A, Need for Speed Carbon. Można wskazać tylko jedną, jedną rzecz, bo chciałbym, żeby po prostu dwie jakieś osoby wygrały. No i trzeba y, po prostu y, być moim subskrybentem, tak? To są dwa warunki. Przez tydzień ten filmik będzie sobie czekał, będziecie mogli pisać swój wybór, a po tygodniu, czyli w przyszły weekend prawdopodobnie, yy, będziemy losować zwycięzców. I co? I tyle by było w sprawie tego konkursiku. Zapraszam Was do dalszego śledzenia mojego kanału, do polubienia, jeśli, jeśli nie polubiliście jeszcze, i do zasubskrybowania, jeśli nie zasubskrybowaliście, tak? Jedziemy dalej do przodu. Mam nadzieję, że wkrótce w, u mnie na kanale mm, będzie możliwość robienia live'ów. Będę robił live'y. Czekam na internet. No nie wiem, ile to jeszcze potrwa, ale mam taki plan, żeby live'y po prostu u mnie na kanale się pojawiły. No to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za subskrybowanie. Jedziemy razem dalej do przodu. Na razie trzymajcie się. Cześć.